To, co wspomniała pani dyrektor, dziś przeżywamy wielki kryzys. Mówimy o kryzysach różnego rodzaju, począwszy od ekonomicznych, gospodarczych, ale jest kryzys relacji właśnie. Jest kryzys słowa tego żywego, mówionego, jest kryzys słowa pisanego, więc to wasze zaangażowanie w ten konkurs, te piękne prace wlewają właśnie w moje serce, myślę, że w serce też wielu tutaj obecnych i nauczycieli, i rodziców, nadzieję.
18. urodziny konkursu, no może nie wypadły tak hucznie, bo prac było stosunkowo najmniej, bo 99, ale tak naprawdę, jak zawsze, jak co roku, one błyszczały. Były piękne, interesujące, mądre, fascynujące. Zawierały bardzo ciekawe refleksje na temat zła, na temat dobra, na temat walki z tym złem właśnie.
Większość takich prac przypływa na ten konkurs i to nas cieszy. Zachęcamy naprawdę, zachęcamy do tego, żeby pisać i żeby nie bać się pisać, szczególnie ludzi młodych. Te talenty trzeba rozwijać, bo uwierzcie, że naprawdę my wszyscy potrzebujemy takich dobrych, pięknych, wartościowych słów, ale przede wszystkim inspiracji, prowokacji i takiego buntu, który szczególnie od młodych gdzieś wypływa i on jest u nich najbardziej świeży, aktywny. Budujecie kulturę XXI wieku i kiedy tak sobie myślimy w jury, wśród polonistów o was, to jesteśmy spokojni, że ta kultura ma naprawdę wysoki poziom.
Wybrałam temat pracy z Antygony Sofoklesa. Współkochać przyszłam, nie współnienawidzić. Zaraz jak zobaczyłam ten temat, to gdzieś tam została ta myśl we mnie i rezonował. Tym bardziej jak właśnie moja mama mnie tak naprawdę poprosiła o napisanie tej pracy, to już wiedziałam, że to właśnie na ten temat powinnam napisać. To jest po prostu cytat, który jest piękny I w zasadzie mógłby być moim mottem życiowym. Chciałabym tak kiedyś móc powiedzieć, że współkochać przyszłam, nie współnienawidzić.
Pisałam na temat szukania panaceum zła tego świata, czyli lekarstwa na zło tego świata. Z tego względu, że po prostu ten wątek, motyw unde malum, czyli pytania skąd zło, gdzieś od zawsze był ze mną, od zawsze się mocno nad tym zastanawiałam i do dzisiaj szukam odpowiedzi, mimo że na wielu etapach mojego życia już mi się wydaje, że doszłam do sedna tego pytania, okazuje się, że tak naprawdę nie wydaje mi się, żeby to było możliwe, żeby faktycznie móc odpowiedzieć na to pytanie. To jest 18. edycja konkursu, ale ja biorę w nim udział po raz pierwszy. Jeżeli chodzi o tą ideę jego, to uważam, że oczywiście każdy konkurs, który pozwala się rozwijać młodym ludziom i docenić ich twórczość i to, co robią, to, co chcą przekazać, jest no, świetną inicjatywą.
To pobudza nas, młodych ludzi, do jakiejś refleksji, do kreatywności i no właśnie do wykorzystania tych talentów, które mamy. Możemy się nawzajem inspirować, więc to jest super inicjatywa.
To jest takie bardzo cenne, że młodzież tak potrafi mądrze myśleć i tak wiele dostrzegać, że nawet my, dorośli, nie zauważamy tylu spraw, ile oni widzą.
Jeszcze raz gratuluję wszystkim uczestnikom, wszystkim opiekunom, wszystkim organizatorom, też współorganizatorom, dziękując i głęboko kłaniając się w kierunku naszych sponsorów, darczyńców z urzędów miejskich, wojewódzkich, kościelnych. Razem tworzymy to dzieło i niech ono trwa.